Cześć! Dziś pokażę Wam ćwiczenie idealne dla osób, które na co dzień dużo siedzą i zmagają się z bólami pleców. Więc tak, unosimy sobie kolanko zgięte pod kątem 90 stopni. Ręka przeciwna napiera na kolano, kolano napiera na rękę, łopatki opuszczone w dole. Powinniście wyczuć tutaj napięcie, które wytworzy się na brzuchu. I teraz tak, bioderkiem wkręcamy się tutaj i schodzimy sobie do zgięcia w biodrze i wychodzimy do góry. Jednocześnie pilnujcie tutaj, żeby brzuch był aktywny, kręgosłup nie wyginał się. Hop, powtórzę. Ręka położona jest na kolanie po to, byście napierali na kolano, a kolano ma napierać na rękę. W ten sposób aktywujemy mięśnie brzucha. Dajcie znać, jak Wam poszło. Jeśli pojawią się jakieś trudności, to chętnie odpowiem na Wasze wątpliwości, także śmiało komentujcie pod spodem. W wolnym czasie odpowiemy na wszelkie pytania. Miłego dnia.
Zostawić łapkę w górę i zostawić taki subskrybuj, dzwoneczek.
Dzwoneczek, lajka, <laughs> co tam jeszcze macie?